Kategorii dróg gminnych.
Dziękuję bardzo. I kolejny punkt to dyskusja, bo widzę, że dyskusja już się nad czymś toczy, więc proszę może nad tym punktem. Proszę, pan Brodziak, pan radny.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, rzeczywiście tak jak Pan Naczelnik tutaj wspomniał, byłem wnioskodawcą e, takiego projektu zmiany zaliczania dróg gminnych do kategorii dróg publicznych e, razem z sołtysem wsi Marczyn Wojciesze, z panią Wieczorkiewicz, nieobecną chyba w tej chwili. E, Również zamysłem było tego tym, że to, co Pan Naczelnik wspomniał, że budują się nowe domy, nowe mieszkania i jedni mieszkańcy drugim mogą tutaj w jakimś sensie utrudniać życie, może przejazd. Miejscowość Marczyn, głównie Marczyn, w Wojcieszynie może w tej chwili troszkę mniej, ale głównie w Marczynie yy, o, zaczyna się ogromna właśnie ekspansja budowania takich domków. Yy, mieszkańcy chcą sobie później budować ogrodzenia, płoty i dochodzi do dziwnych sytuacji, że płot jest usytuowywany w pasie praktycznie yy, drogi i jest utrudniony przejazd. Tam również w miejscowości są duże gospodarstwa rolne, dobrze prosperujące i później utrudnia przejazd to maszynom, a nawet innym mieszkańcom, którzy też budują później dalej, w dalszej odległości mieszkania i nawet samochód ciężarowy nie może przejechać taką drogą. Myślę, że zapobiegnie to takim sytuacjom, które były wcześniej, konfliktowym również międzysąsiedzkim. Każdy będzie musiał się troszeczkę odsunąć z tym swoim ogrodzeniem od drogi i przejazd będzie ułatwiony. W ubiegłej kadencji, ponieważ radnym jestem już drugą kadencję, jedną z takich dróg już przekształciliśmy i obecnie już przepis ten obowiązuje i w tej chwili nawet, można powiedzieć, w tym miesiącu domy, które są budowane, ale bardziej płoty, może ogrodzenia, już są odsuwane od drogi. Także dziękuję i proszę o pozytywne zaopiniowanie.
Dziękuję panu radnemu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to informuję, że projekt, projekt uchwały w sprawie zaliczenia dróg do kategorii dróg gminnych jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie. Kto jest za? Stwierdzam, że uchwała w sprawie zaliczenia dróg do kategorii dróg gminnych została przyjęta jednogłośnie. I zamykamy ten punkt. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy.
Przybyła radna, więc nie wiem, czy dobrze liczymy.
Tak, tak, już zgłosiłem, że była pani radna. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały, uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu lubelskiemu. Proszę naczelnika Wydziału J G P Szymona Totyło o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, projekt uchwały dotyczy udzielenia pomocy rzeczowej województwu lubelskiemu w zakresie opracowania dokumentacji technicznej na budowę chodnika przy drodze wojewódzkiej osiemset trzydzieści dwa. To, o czym burmistrz już na początku sesji wspominał. Planujemy przeznaczyć dziesięć tysięcy złotych, które są zabezpieczone w budżecie, na wykonanie tego projektu. Ta dokumentacja zostanie następnie przekazana do Zarządu Dróg Wojewódzkich celem jej realizacji. W związku z tym jakby początkiem tych działań współpracy jest właśnie podjęcie takiej uchwały na udzielenie tej pomocy rzeczowej, w wyniku której będzie podpisana umowa na realizację i tam w tej umowie konkretne postanowienia zostaną zawarte.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz o opinię Komisji Rozwoju Gospodarczego i Finansów.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Finansów pozytywnie zaopiniowała e, projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu lubelskiemu.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego.
Komisja Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego również pozytywnie zaopiniowała wniosek uchwały.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt. Dyskusja. Jeżeli nikt nie chce zabrać głosu, informuję, że projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu lubelskiemu jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie. Kto jest za?
dwanaście.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu lubelskiemu została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu jedenastego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej dla nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce. Proszę zastępcę naczelnika Wydziału J G P Andrzeja Sulentę o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, gmina jest właścicielem nieruchomości gruntowej o numerze tysiąc czterysta dwadzieścia pięć przez dwa, położonej w obrębie geodezyjnym Bełżyce Wzgórze, a więc tutaj przy ulicy Tadeusza Kościuszki, oraz jest również właścicielem drogi oznaczonej na mapce załączonej do projektu uchwały jako działka droga tysiąc czterysta dwadzieścia sześć. Ta droga ma status, zaliczona jest do kategorii dróg publicznych. Z wnioskiem o ustanowienie służebności gruntowej polegającej na prawie przejazdu i przechodu, przechodu po nieruchomości stanowiącej własność gminy, a więc o numerze tysiąc czterysta dwadzieścia pięć przez dwa, zgłosili się Pani Bożena Wyszkowska i pan Andrzej Besztak, którzy są właścicielem działki bezpośrednio przylegającej do działki gminy, a więc właścicielem działki numer tysiąc czterysta czternaście. Zwrócili się o ustanowienie właśnie po tej naszej działce tysiąc czterysta dwadzieścia pięć przez dwa, bo działka ta, którą są właścicielem, nie posiada dostępu do drogi publicznej, a ten dostęp, brak tego dostępu uniemożliwia im zagospodarowanie tej działki na cele, cele budowlane. Służebność przechodu i przejazdu i przechodu po działce gminy miałaby, byłaby o szerokości pięciu metrów i długości osiemnastu metrów, a więc tutaj zlokalizowana byłaby ta służebność przy końcu działki pani tysiąc czterysta czternaście w kierunku południowym, natomiast ta służebność zapewniłaby dostęp do drogi publicznej i zagospodarowanie jej w sposób, a więc na cele budowlane. Tutaj wychodząc naprzeciw oczekiwaniom wnioskodawców, stąd też przedstawiony jest projekt uchwały o wyrażeniu zgody. Taką też decyzję o wyrażeniu zgody tutaj podjął burmistrz. Oczywiście służebność byłaby w formie odpłatnej, a więc ta uchwała wszczęłaby dopiero procedurę ustanawiania, ustanowienia służebności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I proszę o opinię Komisję Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego.
Komisja Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do dyskusji. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie, to informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej dla nieruchomości będących własnością gminy Bełżyce jest wyświetlany. Poddaję pod głosowanie. Kto jest za?
dwanaście.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej dla nieruchomości będących własnością gminy Bełżyce został przyjęty jednogłośnie. Zamykamy punkt jedenasty. Przechodzimy do punktu dwunastego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników. Proszę panią sekretarz Joannę Kaznowską o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku upływa kadencja ławników wybranych w dwa tysiące piętnastym roku. W związku z tym podjęcie uchwały jest zasadne i konieczne od-, i odbywa się zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt trzy paragraf pierwszy i drugi ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku Prawo o ustroju sądów powszechnych. Y, odbywa się to również na wniosek prezesa, prezesa Sądu Okręgowego w Lublinie, który wniósł o wybranie dwóch ławników na kadencję dwa tysiące dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla Sądu Rejonowego w Opolu Lubelskim. Ławników do sądów okręgowych i rejonowych wybierają rady. Przed przystąpieniem do wyborów Rada powołuje zespół do zaopiniowania kandydatów. Zadaniem zespołu jest wypracowanie i przedstawienie na sesji Rady Miejskiej opinii o zgłoszonych kandydatach, w szczególności w zakresie spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie. Zgłaszania kandydatów na ławników dokonywały się do dnia trzydziestego czerwca i tylko te będą przedmiotem pracy powołanego zespołu. Tutaj my pro, zaproponowaliśmy Państwu powołanie zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników w następującym składzie: pani Justyna Żywiec, pani Joanna Kaznowska, pani Agnieszka Bednarczyk-Kołtun. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani sekretarz. Kolejnym punktem jest dyskusja. Teraz jest opinia Komisji Statutowo-Regulaminowej.
Komisja Statutowo-Regulaminowa pozytywnie przyjęła projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Tutaj wybiegłem tą dyskusję. Jeżeli brak dyskus-, dyskusji, projekt, informuję, że projekt uchwały jest wyświetlony w sprawie powołania zespołu do spraw za-, zaopiniowania kandydatów na ław-, na ławników i poddaję pod głosowanie. Kto jest za? Stwierdzam, że uchwała w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników została podjęta jednogłośnie. I przechodzimy do kolejnego punktu, yy, czyli uchwały Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie emisji obligacji oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Nie wiem, czy przeczytać tutaj cały ten projekt, czy jest on wyświetlany chyba.
Przedstawimy to.
Teraz przedstawimy, tak. Także proszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, nasze plany inwestycyjne na obecnym etapie, które jeszcze trzy dni temu były nam znane, dotyczące niezbędnych środków finansowych na realizację tych zadań, które wprowadziliśmy do wieloletniego programu finansowego, powodują, że po dokładnej oczywiście analizie naszych możliwości finansowych wiemy, że te zadania muszą być realizowane ze środków finansowych pozyskanych z zewnątrz. Na podstawie analiz finansowych obecnych ofert, które są na rynku, wiemy, że oczywiście obligacje dla samorządów są najtańszą formą pozyskiwania środków finansowych i w związku z tym przygotowaliśmy dla Państwa tego typu uchwałę. Ko- oczywiście komisja szczegółowo, nawet dwie komisje połączone już zapoznawały się z tą analizą finansową gminy na najbliższe lata, natomiast mimo to poproszę, żeby tutaj pan analityk z firmy Asseco, z którym prowadzimy taką współpracę w tym zakresie, przedstawił Państwu bardzo dokładne wyliczenia, z których wynika, że najkorzystniejszym momentem na podjęcie takiej uchwały w sprawie emisji obligacji jest właśnie ten rok i jak również dlaczego od razu chcemy emisję wieloletnią, a więc mówiąc krótko, będziemy jej używać w zależności od potrzeb w danym roku, ponieważ te inwestycje też są rozłożone na lata. Natomiast analiza finansowa wykazuje, że ten rok jest jakby trochę najkorzystniejszy do takiej, takich decyzji. Dlatego proszę Państwa radnych o jeszcze tutaj zapoznanie się jeszcze raz z analizą, bo nie wszyscy byli na komisjach, i potem ewentualnie jakąś dalszą dyskusję. I jak również, no oczywiście proszę Państwa później o podjęcie tej uchwały i poparcie jej ze względu na to, że wtedy realnie będziemy mogli mówić o realizacji tych inwestycji. Natomiast to, co też już wspomniałem, zmartwiła mnie wartość oferty najtańszej, jeśli chodzi o rewitalizację, bo my w tej analizie mamy ujętą wartość rewitalizacji no, na poziomie pierwotnie planowanym, prawda, a więc tam były cztery miliony na przyszły rok przewidziane i cztery, te co są w budżecie, tam prawie cztery, trzy osiemset pięćdziesiąt mniej więcej w, ty, w tegorocznym budżecie. Na pewno może się okazać, że z czasem jakieś korekty jeszcze w tym planie będziemy musieli wprowadzać, ale rozumiem, to pan już analityk będzie nas prowadził w tym, w tym terminie i będziemy mogli takie korekty jeszcze wprowadzać. Ale na razie chciałbym oddać głos panu analitykowi. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Kamil Obrzyński, reprezentuję spółkę ESCO. Jesteśmy firmą doradczą, firmą, która wspiera samorządy w kwestii pozyskiwania finansowania. E, Działamy na rynku od dwa tysiące dwunastego roku. Do tej pory już przeprowadziliśmy ponad trzysta projektów. Większość projektów, które realizujemy z gminami, skupiają się one na pozyska-, pozyskiwaniu nowego finansowania, czyli zabezpieczeniu tak zwanych wkładów własnych gmin pod inwestycje realizowane w gminach. E, Uzyskaliśmy od Państwa dane finansowe, tak, zawarte w Państwa W P F-ie. Uzyskaliśmy również informacje o Państwa potrzebach finansowych na najbliższe lata. Na tej podstawie zrobiliśmy analizę pokazującą naszym zdaniem najkorzystniejszy, najbezpieczniejszy dla Państwa sposób pozyskania finansowania pod te właśnie zaplanowane przez Państwa inwestycje. Przedstawiliśmy Państwu graficznie Państwa W P F i to, co, to, co najbardziej powinno wszystkich interesować, to Wasza zdolność kredytowa. Tak? Wasza zdolność kredytowa jest wyliczona na podstawie Państwa wypracowywanych nadwyżek bieżących, czyli bierzemy sobie pod uwagę trzy ostatnie lata, trzy wartości nadwyżek bieżących. Z tej, z tych wartości wyciągamy sobie średnią i w roku bieżącym Wasze spłaty nie mogą być wyższe niż właśnie ta średnia arytmetyczna wyliczona na podstawie nadwyżek bieżących liczonych trzy lata wstecz. W Państwa przypadku w roku, to jest ten środkowy, środkowy wykres, w Państwa przypadku w, w roku dwa tysiące dziewiętnastym moglibyście maksymalnie spłacać dług kwotą trzy miliony złotych. Spłacacie, e, około milion, milion siedemset. Czyli jesteście, można powiedzieć, na połowie Waszego potencjału do spłacania zadłużenia. W kolejnych latach, e, te wartości są troszeczkę niższe, ponieważ zaplanowane są też troszeczkę niższe nadwyżki bieżące. Wiemy, wiemy, co się będzie działo, załóżmy w oświacie, tak, e, czyli załóżmy podwyżki na przykład wynagrodzeń, podwyżka cen prądu, inne rzeczy mają wpływ na to, że, e, wasze nadwyżki bieżące w przyszłych latach mogą być troszeczkę gorsze niż do tej pory. Czyli ten, ta zdolność kredytowa wasza może troszeczkę spaść. Na tym środkowym wykresie widzimy wasze spłaty. Generalnie macie w swoim portfelu finansowym tylko obligacje, czyli wasz dług jest ulokowany w obligacjach, czyli obligacje jako taki produkt finansowy jest dla was znany, czyli spłacacie wasz stary dług kwotami, to są te zielone kolumny na środkowym wykresie, tak? Czyli załóżmy największa spłata będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to będzie około dwóch milionów złotych. Taką kwotę trzeba oddać do banku, część kapitałowa to jest. Żółte wykresy, żółte kolumny to, to, to są odsetki, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie najwyższa spłata w kwocie dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Jeżeli wiemy, że Państwo planują pozyskać nowe finansowanie, to trzeba je tak ułożyć, tak w czasie rozłożyć, żeby, żebyście mogli Państwo bezpiecznie je spłacać. I ten nowy dług planowany przez Państwa to są te jasno-niebieskie kolumny, spłaty ulokowane w latach dwa tysiące trzydziestym pierwszym do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Planujemy, planują Państwo pozyskać kwotę dwa miliony czterysta tysięcy złotych, tylko rozłożoną w czasie, tak? Na dwa tysiące dziewiętnasty rok jest przeznaczona kwota dwa miliony czterysta tysięcy złotych, dwa tysiące dwudziesty siedem milionów, dwa tysiące dwudziesty pierwszy milion osiemset i dwudziesty drugi milion dwieście. Obligacje umożliwiają właśnie zaplanowanie sobie pozyskiwania finansowania na najbliższe kilka lat. To jest tylko plan i ten plan Państwo mają włożony w W P F, tak? I teraz w ramach potrzeb, Państwa potrzeb w danym roku, mo-, możecie Państwo korzystać z tych środków dostępnych z banku, tak? Czyli jeżeli mamy w roku dwa tysiące dwudziestym zaplanowaną emisję siedem milionów złotych, czyli maksymalnie siedem milionów złotych możecie pozyskać z banku. Jeżeli się okaże, że jakieś inwestycje na przykład nie zrealizujecie, będziecie potrzebowali mniejszej kwoty, po prostu wyemitujecie mniejszą kwotę. Odsetki płacicie od kwoty fizycznie wykorzystanej. Czyli to, co jest zabezpieczone, nic Państwa na tą chwilę nie kosztuje. Będziecie płacili tylko i wyłącznie od kwoty fizycznie pozyskanej odsetki, no i później kapitał trzeba będzie też również w odpowiednim czasie spłacić. Także po emisji obligacji w kwocie dwanaście milionów czterysta tysięcy złotych te spłaty będą, mm, zostały zaplanowane tak, jak właśnie na tym środkowym wykresie widzimy, tak? Mniej więcej, y, kwotą dwa miliony złotych będziecie rokrocznie spłacali swój dług. Pomimo tak dużej kwoty, e, tego nowego długu, który zamierzacie, zamierzają Państwo pozyskać, tak? Tutaj widzimy, że jakby nie zagraża Państwu bezpieczeństwu, Państwu płynności, e, jakieś większe, większe ryzyko, tak? Nadwyżki bieżące, które budują Waszą zdolność kredytową, są na tyle duże i bezpiecznie zaplanowane, tak, że tutaj, jeżeli chodzi o spłatę, e, no, nie powinno być większych problemów, żeby te, móc sobie bezpiecznie spłacać ten, ten dług w najbliższych rokach. Dziękuję bardzo, jeżeli są jakieś pytania.
Dziękuję bardzo. I proszę o opinię Komisji Finansów. Zaraz będzie dyskusja.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie emisji obligacji nabywania i oraz
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt, dyskusja. Czy są jakieś pytania?
Ja tylko miałbym do Pana pytanie, jeżeli wyemitujemy te obligacje, kiedy następny możliwa będzie, znaczy kiedy następny tak jakby mm, możliwość wyemitowania kolejnych obligacji? Czy to będzie dopiero po tych pięciu latach, czy, czy...
Sam, sam projekt pozyskania finansowania jest rozłożony do dwudziestego drugiego roku, czyli mają Państwo założenie, że lata dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa pozyskujecie finansowanie, czyli ta, ta kwota dwanaście milionów czterysta tysięcy złotych została podzielona transzami na najbliższe cztery lata, czyli na najbliższe cztery lata macie zabezpieczone pozyskiwanie finansowania. dwudziesty trzeci rok, tak, to jest ten, ten rok pierwszy, gdzie nie jest uwzględniony nowy przychód, czyli będzie możliwość pozyskania w roku dwudziestym trzecim nowego finansowania, tak jak najbardziej, bo proszę zwrócić uwagę, że nadal